W tym filmie zobaczycie, do czego może doprowadzić alkohol, nieumiejętne korzystanie z zapałek i wrogie nastawienie do sąsiadów. A to wszystko na przestrzeni stu lat. Jednak wpierw czas na klasyczny wstęp. Lutel po raz kolejny mówi widzom, żeby zostawili łapkę w górę. Widzowie?
Kończ waść, wstydu oszczędź.
Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze Farthest Frontier. W tym filmie postaram się zbudować największe królestwo, które przetrwa sto lat. Czy jest to w ogóle możliwe? Czy moi mieszkańcy przeżyją w tym niebezpiecznym świecie? Czy do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów? Postaram się odpowiedzieć na te pytania, więc oglądajcie uważnie, żeby niczego nie przegapić. Przed wami sto lat mojego królestwa w grze Broken Ranks, to znaczy Farthest Frontier. A skoro już wspomniałem o grze Broken Ranks, to czas na krótką reklamę. Pozwólcie, że opowiem wam o darmowej grze na pecety, czyli Broken Ranks. Materiał sponsorowany. Jest to polska gra M M O R P G z otwartym światem, gdzie walka odbywa się w systemie turowym. Doświadczycie tu mrocznego świata dark fantasy, wciągającej fabuły, wielu nieliniowych zadań i przede wszystkim taktycznej walki, która jest turowa, ale wymaga też sprawnego podejmowania decyzji. Wśród dostępnych klas postaci znajdziecie między innymi maga ognia, druida czy barbarzyńcę. Grę możecie pobrać za darmo, korzystając z mojego linku, który znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. Dodatkowo, jeśli wpiszecie podczas rejestracji mój kod, otrzymacie siedem dni konta premium. Grać możecie sami albo ze znajomymi, więc jeśli szukacie czegoś nowego do wspólnej zabawy z innymi, to Broken Ranks jest właśnie dla was. W każdym razie możemy teraz rozpocząć tę stuletnią przygodę pełną ognia, śniegu, dzikich zwierząt i ludzi biegających bez butów. Przed wami historia nowego świata, który przetrwa przez wieki, a przynajmniej przez jeden. Rok pierwszy. W Starym Świecie nie było nadziei dla zwykłych mieszkańców ciągle nękanych przez bandytów. Dlatego zdecydowali się wyruszyć w poszukiwaniu lepszego miejsca do życia. W końcu znaleźli odpowiednie miejsce, gdzie można było założyć nowe miasto. Teraz wystarczyło postawić centrum miasta, żeby rozpocząć całą budowę. Uważając przy okazji na obozy bandytów, żeby nie mieć niepotrzebnych problemów już od pierwszego dnia. Ostatecznie wybrałem w miarę płaski teren na start, a ludzie mogli zabrać się za czyszczenie ziemi pod budowę. Wypadało też ściąć trochę drzew, żeby mieć surowce potrzebne do dalszego rozwoju. Obecnie mieszkańcy byli nieszczęśliwi i bezdomni, ale to miało niedługo się zmienić. Co prawda, dopóki nie powstało centrum miasta, nie mogłem nic innego budować, więc trzeba było czekać. W końcu budowniczowie zabrali się do roboty i mym oczom ukazał się najważniejszy budynek. Teraz można było wybrać miejsce na domy, żeby ludzie mieli gdzie spać. W końcu zależało mi na moich mieszkańcach, chyba. Dlatego starałem się postawić kilka chatek zbieraczy, którzy pozyskują z lasu jedzenie. A wioska bardzo powoli się rozwijała. Tylko ludzie potrzebowali jeszcze wody i opału, więc musiałem się tym szybko zająć. Miałem już nawet wizję, jak ma wyglądać to osiedle, więc studnia tu mi pasowała. Jeszcze więcej osób chciało dołączyć do mojej wioski, ale potrzebowałem nowych domów i jedzenia. Zrobiłem też ładną, polną drogę, żeby mieszkańcom lepiej się chodziło.
Niektóre kobiety zostały zaciągnięte do ciężkiej pracy w imię równouprawnienia. Po chwili narodziło się pierwsze dziecko. Niestety dzieci w tej grze nie pracują, więc są darmozjadami. Zacząłem nawet upiększać pierwszą dzielnicę, dodając małe krzewy. Niestety nie może być za łatwo i już w pierwszym roku zostaliśmy zaatakowani przez wilki, które na szczęście nikogo nie zabiły. Ale mieszkańcy musieli uciekać w stronę domów, by inni mogli ich uratować. Pogromcą pierwszego wilka okazał się Cocie to ja, bo tak się składa, że niektórzy z was znajdą się w tym królestwie. Co prawda nie dodawałem ników podczas tej rozgrywki, ale najwyraźniej gra zapamiętuje wcześniej wpisane nazwy, bo tak się składa, że rok temu miałem krótką serię z tej gry na drugim kanale. W każdym razie, kontynuowałem rozwój dzielnicy mieszkalnej. Mieliśmy już jesień, ale udało się zgromadzić jedzenie na kolejnych siedemnaście miesięcy, chociaż dużo też się zmarnowało. Mimo wszystko przed końcem pierwszego roku pojawili się u nas nowi mieszkańcy. Kolejne ręce do pracy były mile widziane. Początkowe magazyny i składowiska stawiałem w jednym miejscu, żeby pracownicy mieli łatwy dostęp do wszystkich surowców, których na razie oczywiście nie miałem. Dalej tworzyłem kolejne drogi, by usprawnić przemieszczanie się pracowników. Niestety nadchodziła już pierwsza zima. Nie będę jeszcze mówił, kto zapomniał zgromadzić opał. Uznałem, że wieża strażnicza jest ważniejsza. O, patrzcie, komuś się umarło. Oczywiście z wychłodzenia. Na szczęście było to nasze pierwsze dziecko, które i tak nie pracowało, więc żadna to strata. Wypadało w końcu postawić drwala, który miał przerabiać drewno na opał. Mimo tych problemów i tak kolejne osoby przychodziły do mojej wioski. Rozpaczliwie potrzebowaliśmy większej ilości drewna na opał. A skoro ludzie już umierali, trzeba było wybrać miejsce na cmentarz, żeby gdzieś ich pochować. Niestety dopiero po chwili ogarnąłem, że robię osiedle na węglu. Więc powstało pytanie, czy mieszkańcom będzie przeszkadzać sąsiadująca kopalnia węgla. Ale raczej nie mieli wiele do gadania. Zimą pojawiły się kolejne wilki, więc ludzie musieli chować się w różnych budynkach. Przed końcem roku zabrałem się za pola uprawne, żeby były gotowe na przyszły sezon. A wilki, cóż, przybiegały za ludźmi do wioski, więc wszyscy musieli się na nie rzucać, ratując tych bardziej rannych mieszkańców. Rok drugi. Na szczęście wszyscy przeżyli zimę i można było zabrać się za pola uprawne. Najgorsze, że jeszcze nie zbudowali cmentarza, więc ciało tego dziecka dalej tu leżało. Skoro opał nie był już problemem, postawiłem tartak, żeby przerabiać drewno na deski do budowy kolejnych rzeczy. W końcu powstał cmentarz dla wszystkich, którzy nie przetrwali i nie przetrwają zimy, albo spotkania z wilkami, które coraz częściej tu się panoszyły. W każdym razie deski były już robione. Kolejnym budynkiem był wytwórca strzał, który miał upewnić się, żeby było czym polować. Powstało też pole, więc mogłem wybrać, co tak naprawdę chcę tutaj zasadzić. Uznałem, że w pierwszej kolejności pójdę w ziarno, ale to wcale nie jest najlepszy pomysł. Jednak to już problem moich mieszkańców. Niestety okazało się, że nieopodal znajduje się obóz bandytów z wielkimi pałami, którzy atakowali każdego, kto podejdzie zbyt blisko. Więc na razie tamta część mapy była dla nas niedostępna. Nadszedł też czas, by postawić rynek, który obsługuje pobliskie domy i zwiększa ich atrakcyjność. I jeszcze ogrodziłem pola, żeby żadne zwierzęta nie dobrały się do moich plonów. W zasadzie ten rok szybko leciał i nadeszła niezbyt oczekiwana zima. Teraz trzeba było czekać na nowych ludzi, żeby móc odblokować kolejny poziom centrum miasta.
Rok trzeci. W kolejnym roku zająłem się tworzeniem nowych pól uprawnych. Miałem też myśliwych, więc walka z wilkami była o wiele łatwiejsza. Niestety mieszkańcy chorowali czasami chociażby na czerwonkę i trzeba było coś z tym zrobić. Ale do tego potrzebowałem kolejnego poziomu ratusza, więc musiałem stawiać kolejne domy, żeby ściągnąć jeszcze więcej ludzi. I tak powoli rozwijała się nasza wioska. Rok czwarty. Tutaj dużo się działo, od ulepszania ratusza aż po zbudowanie garbarni. Oczywiście trochę trzeba było się naczekać, zanim pracownicy znieśli surowce do ratusza. Trwały też prace na kolejnych polach. Jakiś czas później budowniczowie wzięli się do roboty i postawili lepszą wersję ratusza. Teraz miałem dostęp do nowych budynków, jak chociażby młyn czy piekarnia, gdzie mogłem przerabiać ziarno na mąkę i chleb. Nawet spichlerz postawiłem, żeby gdzieś to wszystko przechowywać. Niestety pojawił się pierwszy poważny problem, czyli niedźwiedź goniący moich mieszkańców, który później zaczął niszczyć budynki i zjadać moje zapasy. Na jego szczęście uciekł, zanim zdążyłem przerobić go na mięso. Moi mieszkańcy mogli wrócić do ważniejszych zajęć, jak budowanie kolejnych domów. Niestety chwilę później komuś umarło się z powodu choroby, więc zdecydowanie musiałem się zająć leczeniem tych darmozjadów. Jednak ważniejsze było pozbywanie się kamieni, które rosły w deszczu na drodze i uciekanie przed kolejnymi problemami. Komuś to się chyba nie znudzi. Zamiast uzdrowiciela zrobiłem jeszcze miejsce kultu, gdzie ta pani będzie od teraz stać przez cały czas i tylko machać rękami. Czyli stworzyłem kolejnego darmozjada. Ale przynajmniej pani dała radę wymodlić koniec zimy i nawet z tej okazji się rozebrała. Czy potrafi coś więcej, to już wolałem nie sprawdzać. Rok piąty. Pojawił się kolejny problem, czyli kupy zalegające w domach. Musiałem w takim wypadku postawić kompostownię, żeby ktoś jeździł z taczkami i zabierał z domów to, czego nikt tam nie chce. Oczywiście ktoś musiał sprawdzić, czy ludzkie odchody są łatwopalne. I zrobił się palący problem. Akurat obok przebiegali nowi mieszkańcy, więc przynajmniej wiedzieli, co ich tu czeka. Ludziom trochę zajęło bieganie do studni, żeby ugasić ten pożar, ale w końcu im się jakoś udało. Przed końcem roku postawiłem jeszcze faktorię, żeby móc handlować z różnymi kupcami i zająłem się kolejnymi specjalnymi budynkami. Rok szósty. Kompostownia została zbudowana. Miałem już też spichlerz. W zasadzie robiło się coraz ładniej. Tylko pod koniec roku wybuchł dość duży pożar, który przenosił się między budynkami, a moi mieszkańcy dość niemrawo podchodzili do jego gaszenia, więc ciągle coś się paliło. I w taki sposób nagle straciłem jeden budynek. A po chwili drugi, to dość istotny, bo było to składowisko, gdzie znajdowały się moje najważniejsze surowce. W ten sposób straciłem całe złoto, a nawet broń, więc w przypadku ataku nie miałem czym się bronić. Rok siódmy. Jakimś cudem udało się uratować resztę budynków, ale sytuacja i tak była nieciekawa. To co ja tam mówiłem o tym atakowaniu? Niestety, akurat jak straciłem broń, pojawili się bandyci z pałami. Jedyne co mogłem zrobić, to wezwać wszystkich do ratusza i jakoś się tam bronić. Na szczęście to był pierwszy atak, więc wrogów nie było zbyt wielu i sam ratusz powinien to wybronić. W zasadzie bandyci podchodzili jeden za drugim pod ratusz tylko po to, by zacząć stamtąd uciekać. Ale nie mieli na to żadnych szans. Tym sposobem wybroniliśmy się przed bandytami. A do wioski ciągle przybywali nowi mieszkańcy, którzy od razu mieli co robić. W końcu wypadało postawić dom uzdrowiciela, żeby ludzie przestali mi umierać z powodu chorób. I ukończono budowę faktorii.
Gdy pojawi się tu kupiec, będę mógł kupować lub sprzedawać poszczególne towary. A nawet dwóch kupców, czasami pozwalających na transfer surowców między sobą za niezłą cenę. Być może tej zimy ludzie nie mieli co jeść, ale to nie mój problem. Mimo wszystko mieszkańcy byli na tyle zadowoleni, że ulepszali domy do kolejnego poziomu. Żeby ulepszyć ratusz, potrzebowałem dwudziestu pięciu gospodarstw rolnych, więc przede mną była jeszcze długa droga. Rok ósmy. Musiałem w końcu postawić wieżę strażniczą, żeby wzmocnić obronę ratusza. Dzielnica mieszkalna też zaczynała wyglądać coraz lepiej, zwiększając swoją atrakcyjność. Zbudowałem też kopalnię gliny, która była potrzebna do tworzenia lepszych towarów. Przyszedł też czas na postawienie szkoły, chociaż dom uzdrowiciela dalej czekał w kolejce, ale nie miałem jeszcze gliny. Niestety niedźwiedzie dalej się panoszyły po lesie i zjadały moich ludzi. Rok dziesiąty. Przed szkołą czy domem uzdrowiciela powstała piekarnia. Następnie dom uzdrowiciela i w kolejce czekała jeszcze szkoła. Aż tu nagle atakują. To dalej nie był duży atak, więc sam ratusz w zupełności wystarczał do obrony. Chociaż przybiegł jeszcze strażnik bez broni i wspólnie z ratuszem pozbyli się problemu. Później mogłem zająć się stawianiem kolejnych dekoracji, żeby zwiększyć atrakcyjność domów. Rok jedenasty. Postawiłem kilka sadów, żeby ludzie nie musieli jeść tylko chleba. Miałem w końcu potrzebne surowce do zbudowania szkoły, więc odblokowałem budowę, a ludzie dalej umierali z powodu chorób. Tyle dobrego, że pierwsze dziecko dorosło i przestało być darmozjadem, ale z jakiegoś powodu biegło na cmentarz. A tak naprawdę przebiegło przez cmentarz, żeby zabrać się za ciężką pracę. W tym roku udało się dokończyć budowę szkoły, co chwilę zajęło, ale przynajmniej zwiększyła się atrakcyjność domów, które zaczęły się ulepszać do kolejnego poziomu. Rok trzynasty. Zaczęło się budowanie nowej dzielnicy mieszkalnej. Zrobiłem też stodołę i musiałem wybrać miejsce do wypasania krów. Wypadało też postawić koszary, żeby rekrutować jednostki, a także wzmocnić obronę ratusza. U kupca zaopatrzyłem się w pierwszą krowę dla mojej wioski, którą od razu wrzuciłem do stodoły i teraz wystarczyło jej pilnować. Być może mieliśmy problem z żywnością, ale ogólnie ludzie byli zadowoleni. Jeszcze nastąpił kolejny atak. A złoto tak sobie leżało na przypale przy drodze. To niestety dobrze nie wróżyło. Na szczęście moi dzielni mieszkańcy rzucili się do obrony. Co prawda bandyci dobrali się do magazynu, ale dalej nie stanowili większego problemu. Oni chyba nigdy się nie nauczą. A później z ich ciał robiliśmy mydło. Nie no, aż tak to nie. Rok osiemnasty. Zaczęło się dość niewinnie, bo od zrobienia ogrodzenia przy kolejnym polu. Niestety okazało się, że to za blisko obozu bandytów i ci podbiegali kawałek, gdy widzieli robotników. Jeszcze krowa mi się zbuntowała i uciekła. Mam nadzieję, że kiedyś wróci. Szczęście w nieszczęściu, że poszła na pole jeść uprawy, ale przynajmniej nie uciekała w kierunku bandytów. W międzyczasie moja wioska się powiększała i miałem już ponad stu mieszkańców. A krowa została złapana i zagoniona w odpowiednie miejsce. Mój Nemezis też powrócił i zaczął siać zamęt wśród mieszkańców. Na szczęście dostał jednego klapsa w tyłek i po prostu uciekł. Natomiast kompostownia zaczynała się już zapełniać. Rok dwudziesty.
Zacząłem od ulepszania ratusza na kolejny poziom. Teraz prezentował się znacznie lepiej. Przynajmniej miałem dostęp do nowych budynków, jak chociażby browar, który musiałem od razu postawić. Ulepszałem też pierwsze drogi do kamiennych i tworzyłem kolejne wielgachne pola. A w wolnej chwili mordowałem bandytów, którzy jeszcze nie wyrządzali znaczących szkód. Stawiałem też budynki produkujące broń, żeby pozbyć się w końcu obozu bandytów, którzy coraz bardziej wkurzali się na to, że w sąsiedztwie mieli moje pola. Rok dwudziesty trzeci. Ulepszyłem rynek, żeby zarabiać jeszcze więcej złota z pobliskich domów. I dalej walczyłem o jeszcze większą atrakcyjność tych mieszkań, żeby mogły dalej się rozwijać. Musiałem też postawić nowy spichlerz, bo ten stary nie mieścił całej pszenicy i mąki. Rok dwudziesty czwarty. Tu już w zasadzie pod koniec tego roku zrobiłem kilku żołnierzy i wysłałem ich pod wrogi obóz, by wybierać pojedyncze jednostki i ściągać je pod moją wieżyczkę przy polu, która z jakiegoś powodu nie strzelała. Jak się okazało, strażnicy byli pod wpływem alkoholu i leżeli gdzieś w rowie. Moi żołnierze musieli sobie radzić bez wsparcia kolegów. Niestety ta strzelanina pokazała mi, że łatwo nie będzie, bo straciłem jednego żołnierza, a pozostali byli ranni. Ostatecznie wycofałem swoją armię, bo była jeszcze za słaba. Rok dwudziesty piąty. Gdy nie możesz poradzić sobie z bandytami, stawiaj pasieki dla miodu, potrzebnego do produkcji piwa, i wydobywaj żelazo ze szczytu góry, żeby tworzyć lepsze bronie. Najważniejsze, że ludzie byli w miarę zadowoleni, a mogli być jeszcze szczęśliwsi, gdy dostaną teatr, który postanowiłem im w końcu postawić. A wszystkie ważniejsze surowce, jak złoto czy broń, składowałem w skarbcu, który należało chronić za wszelką cenę. Rok dwudziesty ósmy. Teatr już stał i po prostu zwiększał atrakcyjność w pobliskich domach, więc kilka z nich mogło się dalej rozwijać. Nawet ta pierwotna dzielnica mieszkalna wyglądała całkiem reprezentatywnie. W tym roku znów nastąpił atak bandytów, ale kilka wieżyczek, które miałem, bez problemu radziły sobie z wrogami. W pobliskim lesie mieszkańcy ciągle byli atakowani przez wilki, więc wysłałem żołnierzy, żeby mieli jakieś zajęcie. Co prawda w takim gęstym lesie ciężko zobaczyć, co się właściwie dzieje, więc musiałem wierzyć na słowo moim żołnierzom, że poradzili sobie z tym problemem wilczych ataków. Rok trzydziesty pierwszy. Postawiłem szklarza, żeby robić słoiki potrzebne do przechowywania żywności. Później pojawił się problem ze szczurami, więc szczurołap biegał po mieście i ich szukał. Jednak od szczurów ważniejsze było pozbycie się obozu bandytów, więc zebrałem nową armię i ponownie uderzyłem. Tym razem strażnicy byli na posterunku, więc pomogli w walce z wrogiem i szybko pozbyliśmy się bandytów. A potem rzuciliśmy się na sam budynek. Trzeba było szybko go zniszczyć. Po chwili to się udało i dostałem dzięki temu trochę surowców. Ale to nie był koniec problemów, bo bandytom została jeszcze wieżyczka, która dalej strzelała w moich żołnierzy. Jednak na szczęście nikogo nie zabiła, a moje jednostki dość sprawnie się jej pozbyły. Dzięki temu mogłem już bezpiecznie rozbudowywać się w tym kierunku. Głównie chciałem stawiać tu kolejne pola i sady. Nawet przyszła pora na pierwsze bramy kamienne. Tylko zgadliście, potrzeba było jeszcze więcej kamienia. Teraz musiałem skupić się na gospodarce i kupnie potrzebnych surowców, by dalej rozwijać to miasto. I oczywiście cały czas dekorowałem dzielnice mieszkalne. Rok trzydziesty trzeci.
W królestwie pojawił się nowy budynek, czyli świątynia, w której można było przechowywać relikwie o specjalnych właściwościach. Co prawda jeszcze takich nie miałem, ale swego czasu znalazłem na mapie wykopaliska, gdzie takie relikwie miało się znajdować, więc trzeba było zacząć kopać. Można było też zakupić jakieś relikwie u kupca za kilka tysięcy sztuk złota, więc zaopatrzyłem się w relikwie wojownika, która zmniejszała koszt utrzymania żołnierzy. Później taki przedmiot należało wrzucić w jedno z dwóch gniazd w świątyni. I to w zasadzie tyle. Teraz głównym celem było dobicie do czterystu mieszkańców, żeby odblokować ostatni poziom ratusza. Więc rozwijałem to królestwo i upewniałem się, że nikomu niczego nie brakuje. I powoli szykowałem się do zrobienia solidnej obrony, początkowo stawiając z każdej strony bramę. Bo niestety bandyci dalej mogli biegać po mieście, jakby byli u siebie. Ale na koniec dnia i tak nieźle dostawali ze wszystkich moich wieżyczek i ratusza. Rok czterdziesty szósty. Duży przeskok, bo w zasadzie nic, czego już nie widzieliście, się nie wydarzyło. Natomiast teraz dobiłem do czterystu mieszkańców i mogłem w końcu ulepszyć po raz ostatni ratusz. Co oczywiście było już bardzo kosztowne. Teraz wystarczyło tylko poczekać, aż wszystkie surowce zostaną zniesione. I tak mym oczom ukazał się ostatni poziom ratusza, który był naprawdę majestatyczny. Miałem od teraz dostęp do trzech specjalnych budynków: krypty, siedziby gildii i biblioteki. I co najważniejsze, kolejne domy mogły się ulepszać. Stawały się dworami, gdzie mieszkańcy zaopatrywali się w przeróżne dobra luksusowe. I widać było od razu, że mieszka tu elita tego królestwa. Co prawda na ten moment miałem tylko jedną taką ulicę, którą akurat lubili biegać bandyci, bo niestety dalej nie miałem murów i musiałem ciągle patrzeć, jak wrogowie wbijają mi do ratusza, a później tą samą drogą uciekają w popłochu. Rok pięćdziesiąty. U kupca kupiłem trochę dodatkowego kamienia. Miałem już trochę skończonego muru, ale to dalej była tylko niewielka część, więc musiałem zrobić resztę. Plan był taki, żeby otoczyć wszystkie stworzone dotąd pola uprawne, więc potrzebowałem naprawdę dużo kamienia. Szczególnie, że te mury musiały być bardzo długie. Poza murami miałem zbudować głęboką kopalnię węgla, która nigdy nie miała się wyczerpać, ale była dość kosztowna. Ogólnie na północ od miasta miałem przyczółek, gdzie znajdowała się już taka głęboka kopalnia, tyle że złota. A obok mogłem zrobić kolejną, jednak musiałem wpierw wyrównać teren. I tak rozwijało się dalej to miasto. Rodzili się nowi mieszkańcy i ciągle dobudowywałem kolejne domy, upychając je w granicach królestwa. No, czasami też się komuś umarło. Przy murach stawiałem też wieżyczki, żeby broniły naszych terenów. Rok pięćdziesiąty szósty. W królestwie pojawiła się siedziba gildii, czyli budynek, który zwiększał produktywność wybranej branży w zamian za papier. Kolejna była krypta, która zwiększała mocno limit na cmentarzu i ogólnie ładnie się prezentowała. Rok pięćdziesiąty ósmy. Osada została zaatakowana. Akurat gdy miałem już skończone mury, więc mogłem przetestować swoją obronę. Gdy bandyci bili mury, ja stawiałem kolejne wieżyczki, żeby w przyszłości jeszcze bardziej utrudnić im zadanie. Inna grupa chciała uderzyć w miejsce, gdzie już miałem wieżyczkę, ale strażnik oczywiście pił sobie piwo, więc nawet nie pracował i nie mógł bronić mojego miasta. Gdy tak bandyci bili sobie wesoło mur, podesłałem tam moich żołnierzy, żeby się z nimi rozprawili. Mieli już kusze, więc to zadanie nie wydawało się trudne. Co prawda musiałem uważać, żeby głupio kogoś nie stracić. I jak się okazało, z wrogów też może wypaść relikwie.
W tym przypadku takie zmniejszające głód mieszkańców. Ostatecznie atak został odparty. W mieście miałem naprawdę dużo domów. Przede wszystkim mieszkało tu ponad pięćset osób. Surowców też było pełno. Co prawda może z jedzeniem ledwo sobie radziliśmy, ale nikt nie głodował. Wystarczyło teraz dobić do stu lat. Więc żeby jakoś zaradzić na ten niewielki problem z jedzeniem, robiłem kolejne pola. Tym razem poza murami miasta. I nastawiałem pełno sadów, żeby wszyscy mieli dość jedzenia do końca swojego życia. Rok siedemdziesiąty trzeci. Jak się okazuje, nie może być za łatwo, bo pojawiła się jakaś wroga armia, która zażądała opłaty w zamian za to, że mnie nie zaatakuje. Oczywiście odrzuciłem tę propozycję i ujrzałem wielką armię, która już szykowała się do ataku. Zza gór wylała się fala wrogich żołnierzy, którzy mieli nawet tarany. W pierwszej kolejności rzucili się na przyczółek, gdzie wydobywałem złoto. Musiałem szybko wziąć moich żołnierzy i wyjść bronić murów. Wrogowie zlatywali w kierunku mojego miasta. Jednak najgorsze były w tym wszystkim tarany, więc starałem się dobiec tam moimi żołnierzami. Co prawda tarany zaczęły bić mury, ale moja armia była w stanie dość sprawnie się z nimi rozprawić. I ostatecznie nie straciłem struktur obronnych, chociaż było blisko. Niestety w innym miejscu żołnierze przebili się masą i nawet wieżyczki nie były w stanie ich powstrzymać. Więc i tak zrobił się problem. Dość szybko wrogowie otoczyli siedzibę i nawet mocno ją bili. Moja armia starała się odpierać kolejne jednostki, ale i tak życie ratusza było coraz mniejsze. Po dłuższej chwili stało się najgorsze, czyli centrum miasta zostało zniszczone, a wrogowie po zastanowieniu się zaczęli po prostu uciekać. Na szczęście to nie koniec gry, bo ratusz można odbudować, wydając ogromne ilości surowców. Trochę ludzi zginęło podczas tej obrony. Rok siedemdziesiąty piąty. Centrum miasta zostało w końcu odbudowane. Moim kolejnym pomysłem usprawniającym obronę było zrobienie podwójnych murów. No dobra, nawet potrójnych w niektórych miejscach. Jak widać, gdy wrogowie przebili się przez jedną warstwę, to zajmowało im to tyle czasu, że w końcu po prostu uciekali, uznając chyba, że dalsza walka nie ma sensu. Tym samym nie działo się już nic strasznego, więc w spokoju dobiłem do setnego roku. Stworzyłem przez te lata królestwo idealne, bezpieczne dla każdego mieszkańca. Mieliśmy tu pięknie prezentujący się rynek, otoczony domami rozwiniętymi do maksymalnego poziomu, grube, trzywarstwowe mury, które nie przepuszczą żadnego wroga, pub, gdzie każdy się napije i zapomni o smutkach dnia codziennego, dzielnicę przemysłową, która tak naprawdę stanowiła serce tego królestwa, bo to tu kowale tworzyli broń, bez której nie dało się zrobić armii broniącej naszych granic. Może ludzie nie byli w pełni zadowoleni, bo brakowało tu czasami jedzenia, ale ogólnie dało się tu godnie żyć. Nie to co w Polsce. W każdym razie to tyle z mojego stuletniego królestwa. Dajcie znać, czy wam się podobało. A jak chcecie więcej tego typu filmów, to polecam sprawdzić ten materiał, w którym tworzę najbogatsze królestwo w grze Kingdoms Reborn. A i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. To tylko jedno kliknięcie. Wierzę, że dacie radę.